Marcin Lis, Business Insider Polska. Dzień dobry i zapraszam na kolejny odcinek Biznes Teraz, którego gośćmi są pan Artur Pęksyt, członek zarządu Porta KMI Poland. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan Wojciech Czupta, dyrektor sprzedaży IFS. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o technologii w biznesie i o tym, jak inwestować w technologię, ale jak inwestować w tę technologię i dlaczego w nią inwestować w specyficznych czasach, w których żyjemy, czyli w czasach, w których tak naprawdę od 3 lat spotykają nas niespodziewane okoliczności i tak naprawdę od 3 lat żyjemy w kryzysie. Z jednego wpadamy albo w kilku kryzysach, które zamieniają się w jeden długi kryzys, którego najnowszym objawieniem jest kwartalna na razie, ale jednak kwartalny spadek dynamiki PKB, wysoka wciąż inflacja, problemy z płytkim rynkiem pracy, no i niepewność jutra. I w takim trudnym rynkowo czasie zazwyczaj firmy obawiają się podejmowania decyzji o inwestycjach ze względu na to, że są koszty. KMI Porta Poland podchodzi do tego trochę inaczej.
Na pewno podchodzimy troszkę inaczej, bo każda specyfika firmy czy branży jest inna. Natomiast rzeczywiście potwierdzam, te ostatnie lata to jest stress test dla każdych z przedsiębiorstw i bez wyjątku trzeba się odnaleźć w dużym popycie i zaspokoić potrzeby konsumentów jeszcze niedawno i nagle trzeba się też z kosztami i operacyjnie dopasować do tego, że konsumenci z perspektywy sytuacji gospodarczej też rezygnują, przekładają swoje biznesy. Wcześniej przyspieszyli, bo mieli kapitał, teraz spowalniają i w tym momencie jakby definicja tego, co jest kosztem, a co jest inwestycją, staje się kluczowa, no bo w momencie, kiedy przedsiębiorstwo zaczyna się zastanawiać, co jest nam potrzebne na dzisiaj, pojawia się to pojęcie kosztów i inwestycji bardzo istotne i technologia tutaj pełni jedną z głównych ról, bo byliśmy niedawno zarażeni tą technologią, że inwestowanie w technologię to jest przyszłość, bo pandemia, bo praca hybrydowa, bo zupełnie inna cyfrowa rzeczywistość nas spotkała i dość szybko się zmieniliśmy. Tak dzisiaj ta technologia zyskuje jeszcze inny obraz. Co teraz robić, kiedy jakby te środki, koszty są rewidowane i złotówka jest sprawdzana z dwóch stron.
I w jaki sposób na poziomie zarządu, no bo rozmawiamy na poziomie zarządu, wyglądają takie rozmowy, w jaki sposób właśnie obraca się i zmienia się to myślenie o złotówce jako o koszcie na złotówkę jako inwestycji, że ta technologia nawet jeśli w krótkim terminie, czyli za kwartał, za 2 kwartały nie przyniesie nam zwrotu, to jednak w dłuższym terminie, widząc, co się działo w przyszłości, ustabilizuje nam ten biznes.
Znaczy dzisiaj kluczem jest chyba tu i teraz. To znaczy jeśli technologia jest w stanie tu i teraz dać rozwiązanie na jakiś pomysł biznesowy, to ona jest bardzo często przez przedsiębiorstwo od razu akceptowana. Jeśli mówimy o technologii, która ma długi termin wdrożenia i przyniesie efekty za rok, za dwa, za trzy, to te rzeczy są odkładane w drugiej kolejności rozważane. Więc dzisiaj naprawdę strategią cyfrowego świata biznesu jest to, żeby zaoferować skrojony ten garnitur na teraz. Strategię można mieć wizyjną, długoterminową, natomiast te plany taktyczne, stratotaktyka, która dzisiaj jest bardziej modna, że bardziej się dopasujemy czasowo do tu i teraz, jest naprawdę domeną rozmów w zarządzie o tym, jakie decyzje, jakie inwestycje są dzisiaj słuszne.
A jak z perspektywy dostawcy tych usług technologicznych, dostawcy technologii wyglądają teraz rozmowy z klientami? Czy one zmieniły się w stosunku do tego? Na pewno zmieniły się w stosunku do marca 2020 roku, ale gdybyśmy spojrzeli trochę szerzej, jak wyglądają teraz te rozmowy i czym one się różnią od tego, co było w przeszłości?
Paradoksalnie, bo rozumiem, że w pytaniu jest zawarta kwestia porównania między czasem koniunktury a czasem dekoniunktury, tak?
Tak.
I teraz ten moment, kiedy pojawia się okres spowolnienia, staje się takim oknem, żeby spojrzeć na siebie, spojrzeć na biznes. Jeszcze tu Artur pewnie lepiej będzie w stanie to opisać, tak? No to, bo my to obserwujemy z zewnątrz, ale jest ten moment, kiedy mamy więcej czasu na to, żeby było takie self-reflection, żeby się przyjrzeć, czy my działamy w tej chwili optymalnie. I również kiedy myślimy o wdrożeniu takiego rozwiązania, jak na przykład, nie wiem, upgrade do nowej wersji systemu IFS, czy wręcz zastąpienie innego systemu nowym rozwiązaniem, mamy do dyspozycji więcej czasu ludzi, tych kluczowych ludzi w przedsiębiorstwie, którzy są kreatywni, mają ten taki pierwiastek w sobie takiego agenta zmiany, tak? Czyli chcą coś w przedsiębiorstwie usprawnić, ale też wymagana jest pewnego rodzaju dojrzałość biznesowa, żeby to okno zauważyć, żeby mieć odwagę inwestować, tak jak zresztą robi to Porta, inwestować w tych oknach, kiedy biznes spowalnia.
Ja jakby potwierdzę tą perspektywę, że dzisiaj wraz z technologią idzie bardziej takie doradztwo, czy oczekujemy, że przyjdzie do nas partner biznesowy niż osoba, która świadczy usługi technologiczne szeroko pojęte. Bardziej liczymy, że ktoś nas wesprze, nasz biznes w tym, żeby zaudytować procesy, żeby wręcz nie sprzedawać nowości, tylko to, co dzisiaj jest nam potrzebne w dźwignięciu się w tej sytuacji, w której jesteśmy z konsumentami, ze spadkiem zainteresowania w konsumpcji.
I teraz ten partner jest ceniony, który rzeczywiście zejdzie z pozycji oferowania wszystkich rozwiązań, które ma w portfelu, tylko trafne zaproponowanie tego rozwiązania, które teraz jest potrzebne. To też ogromne zaufanie buduje w partnerstwie na lata, bo w momencie, kiedy będziemy znów, tak jak jeszcze 2 lata temu, złaknieni nowości technologicznych, bo ta technologia była tak wypromowana, że chciało się mieć i aplikacje, i nowego ERP, i automatyzację, wszystko naraz, bo wszyscy galopowali, to te czasy też przyjdą, ale teraz są czasy na taki bardziej audyt procesu i dopasowanie rozwiązań do tego, co tu i teraz.
Tutaj też, jeśli mogę jeszcze to uzupełnić, od strony usług, które takie firmy jak IFS świadczą, odzwierciedla się to tym, że to nie jest już w tym momencie taka po prostu usługa wdrożeniowa, tak? Czyli mamy system, jest początek projektu, koniec projektu, kończymy projekt i teraz kliencie zostajesz sam, tak? Patrzymy w tej chwili na zagadnienie długoterminowo, tak? Czyli żeby zostać z klientem również przez ten okres już, kiedy wdrożenie się zakończyło, bo pewnie do tego tematu też wrócimy w tej rozmowie później, ale widzimy, że tempo zmian na rynku jest tak ogromne, że to, co my wdrażamy dzisiaj, czy to, co będzie gotowe za rok, może być już nieadekwatne za 2 lata, tak? Bo się zmieni otoczenie biznesowe, tak? I stąd system informatyczny staje się takim żywym, żywym organizmem, tak? Który nadąża za firmą i nadąża za biznesem, otoczeniem biznesowym, w którym ta firma funkcjonuje.
Firmy nie są przychylne, kiedy się mówi o technologii jako inwestycji. Tak samo jak przerabiamy to, nie wiem, marketing też często jest takim synonimem kosztów w firmie. Oczywiście im właściciele, im bardziej udziałowcy mają świadomość marketingową, wtedy mówią, nie, to się da policzyć, da się ROI wyliczyć. Tak samo w technologii da się to wszystko skwantyfikować, więc ten element dzisiaj komunikacji wewnętrznej, jak istotna jest technologia w dźwignięciu biznesu w czasie kryzysu, też należy do osób, które w środku w organizacji za to odpowiadają. To jest bardzo trudna i też nowa rola. No bo dzisiaj IT, powiedzmy, jako jakiś część w organizacji, musi bardzo szybko nabyć kompetencji komunikacyjnych wewnętrznych, żeby temu zarządowi wytłumaczyć, że to jest istotne, że to jest inwestycja. I to nie jest tak, że to jest aksjomat, tylko to jest coś, do czego trzeba doprowadzić osoby, które w pełni nie muszą być świadomi tego, jak to jest istotne. Więc te zdolności komunikacyjne nagle wchodzą na wyższy poziom. I tak samo wymaga się tego od firm zewnętrznych, żeby jako ci biznes partnerzy czy analitycy biznesowi przychodzili do firmy, bo wtedy ta technologia wchodzi w bardziej przejrzysty sposób do organizacji i jest zrozumiała i wtedy się jej nie boimy, nie traktujemy jako kosztu. Ale jest to nadal proces bardzo trudny, bo to brzmi teraz w wypowiedzi dość prosto jako diagnoza, natomiast to jest proces, który się rozkłada na miesiące, lata, chociaż w tych czasach trudnych nie mamy na to czasu. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która jest dość istotna, że to są te trudne czasy też na takie momenty, w którym można wprowadzić na rynek jakieś elementy, które są tak ładnie nazywane game changerami. I tutaj jest rzeczywiście sytuacja taka, że dzisiaj rynek, mając mniej klientów, oczekuje, że firmy, producenci wymyślą coś, co rzeczywiście tego klienta w łatwy sposób przyciągnie, zachęci do zakupu w tych trudnych czasach. I te firmy, które znów innowacyjnie podejdą do modelu biznesowego, który jest stary, my mamy już 30 lat, więc można powiedzieć, że funkcjonujemy na 30-letnim modelu biznesowym sprzedażaniu drzwi i urozmaicenie tego modelu o coś, co trafi już do nowego pokolenia, też może być dużym game changerem. I nagle ta forma innej komunikacji, forma innej sprzedaży, innego dotarcia do klienta może być tym, czym spowodujemy, że z mniejszego tortu będziemy mieli większy kawałek. I to jest marzenie przedsiębiorcy, żeby w trudnych czasach odciąć większy kawałek. Co jeszcze jest trudniejsze, bo walczymy o tego samego klienta. Było ich 10, teraz jest 5, a firmy nadal sprawnie funkcjonują na tym rynku, są stabilne i walczą o tych 5.
Żeby włączyć się do tej walki o tych pięciu, odnieść ten sukces, o którym tutaj rozmawialiśmy, no to jak pan zresztą sam wspomniał, wszystko zaczyna się od odpowiednio postawionego pytania, odpowiednio przeprowadzonego audytu.
Tak.
Gdyby mógł pan z doświadczenia tego, jak zostało to zrobione w porcie, wskazać kilka takich rad dla firm, które stoją przed taką decyzją. Wiedzą, że muszą to zrobić i pan już z takiej pozycji praktyka, gdyby mógł wskazać 3, 4 najważniejsze rzeczy, bez których to się na pewno nie uda.
Znaczy, ja dzisiaj bym sugerował, że wszelkie spotkanie dotyczące dużej zmiany technologicznej w organizacji powinny być rozłożone na mniejsze części. Schodząc do poziomu małych optymalizacji w procesie, który doskonale znamy, budujemy zaufanie do technologii i potem przez te małe, drobne rzeczy przechodzimy do dużych zmian, bo nawet kilka optymalizacji małych powoduje, że my uświadamiamy sobie, żeby je zrobić jeszcze bardziej efektywnie, powinniśmy szerzej zainwestować, szerzej popatrzeć w organizacji. Więc zaczynamy od szczegółu do ogółu w kryzysie, a nie odwrotnie. Doprowadzenie do porównywania w inny sposób, nie rosnąć rok do roku, tylko pokazując, czy twój udział w rynku dzięki tej technologii się zmieni, to też jest kolejne kryterium. Że dzisiaj nie mówimy, o ile wzrośnie obrót, tylko ile nasz udział będzie większy. Nadal to może być minus, nadal to może być niesatysfakcjonujący wynik, pamiętając, jakie cudowne wyniki były jeszcze 2 lata temu, ale to pokazuje, że my się z tą technologią tu i tu odnajdujemy, tu i teraz, a nie za 2-3 lata.
Kiedy mówiłeś o tym, jakie są oczekiwania wobec dostawcy, tak? W czymś, co nazwijmy sobie hasłowo transformacją cyfrową, tak? Bo możemy to sobie zwizualizować w taki sposób, takiej drabinki, tak? Gdzie na dole mamy potrzebę biznesową, która jest gdzieś wyartykułowana przez klienta do dostawcy, tak? Ale nad tą potrzebą biznesową jest jakiś ból, jest jakiś problem biznesowy, która ta potrzeba rozwiązuje. Nad tym bólem z kolei jest jakiś cel, który został wyznaczony przez zarząd, tak? I to jakby można to sobie prosto wyobrazić, nie wiem, na przykład zarząd oczekuje, czy właściciel oczekuje od biznesu, że biznes urośnie w ciągu określonego czasu o 10%, tak? I to zarząd firmy rozpracowuje na inicjatywy, jak można ten cel osiągnąć, tak? Powiedzmy, że w ramach jednej inicjatyw jest potrzeba zgromadzenia dokładniejszej ilości informacji o klientach, żeby przeprowadzić odpowiednie analizy i podjąć decyzję, a w związku z tym jest potrzebny na przykład system CRM, tak? I w momencie, kiedy sama ta informacja o potrzebie, tym ostatnim już elemencie w tym ciągu zdarzeń wychodzi do dostawcy jako zapytanie, to dostawca ma dużo mniej informacji o tym, co było w tle, jaki był proces w tle. Jeśli dojrzały klient zaprasza dostawcę dużo wcześniej i angażuje go w cały ten proces myślowy, cały ten ciąg zdarzeń i dostawca widzi nie tylko wyartykułowaną jako specyfikacja potrzebę tego narzędzia, ale widzi również problem, który stoi za tym właśnie narzędziem, a nawet więcej widzi, jaki cel biznesowy jest do zrealizowania, to dużo łatwiej jest dostawcy zoptymalizować swoją usługę, produkt, a wręcz może zaproponować klientowi jakieś inne rozwiązania, które gdzieś w innych wdrożeniach, u innych klientów się sprawdziły. I to jest właśnie, wydaje mi się, że to jest ten jeden z tych takich game changerów, gdzie doświadczeni konsultanci, doświadczeni project managerowie ze strony dostawcy uczestniczą w tym procesie, nie w tym takim oknie, wycinku czasowym, który się nazywa projekt wdrożeniowy, ale uczestniczą, współpracują z klientem przez, można powiedzieć, nieprzerwanie, tak? Przez cały czas.
I to jest ten kluczowy punkt. W tym miejscu zbliżamy się do końca. Będziemy musieli stawiać kropkę. Mamy jeszcze 30 sekund na dokończenie myśli, podsumowanie.
Może Artur pierwszy.
<laughs> Znaczy, to są trudne czasy dla silnych graczy na rynku, więc spokój w biznesie jest bardzo dobrym doradcą. Ja bym tak powiedział, że jednak emocje z zewnątrz, okej, od klientów, od kryzysu przychodzą, natomiast im firma spokojniej podchodzi do rozważania tych wszystkich sygnałów z zewnątrz, tych parametrów, tym efektywniej wykorzysta ten trudny czas. Taka byłaby moja <laughs> rada na podsumowanie.
Ja na podsumowanie, w zasadzie ciężko powiedzieć podsumowanie. Jeden aspekt, którego nie poruszyliśmy, to była kwestia chmury, cloudu tak zwanego. To też jest długi, szeroki temat, ale jeden aspekt tylko jego chciałbym wyciągnąć, kwestia bezpieczeństwa w cyber security, cyberbezpieczeństwa, szczególnie w kontekście trudnych czasów i wojny, która dzieje się za naszymi granicami. Prawdopodobieństwo tego, że zostaniemy w jakiś sposób zaatakowani jako biznes, wzrosło. Podejście chmurowe znacznie redukuje skuteczność takiego ataku ze strony hakerów.
W tym miejscu będziemy stawiać kropkę. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy.
Gośćmi Biznes Teraz był pan Artur Pęksyt, członek zarządu Porta KMI Poland. Dziękuję. I pan Wojciech Czupta, dyrektor sprzedaży w IFS. Dziękuję.
Dziękuję.
Ja nazywam się Marcin Lis, a państwa zapraszam na kolejne odcinki Biznes Teraz.